W dziewiątym odcinku Rozmów na Parkiecie naszym gościem jest Marcin Lijewski i tutaj teraz powinna odbyć się tyrada, która wymienia liczne sukcesy sportowe twoje, no ale w skrócie reprezentant Polski, wieloletni, kapitan reprezentacji również, wieloletni zawodnik i w polskiej, i przede wszystkim w niemieckiej Bundeslidze, w polskiej Ekstraklasie, później w niemieckiej Bundeslidze, wicemistrz świata, zwycięzca Ligi Mistrzów, zdobywca Superpucharu Niemiec, zwycięzca Bundesligi i trener. Bardzo cię serdecznie witamy.
Witam Cię, Pawle. Bardzo mi miło tutaj, że przypomniałeś mi, że coś tam się w życiu osiągnęło kiedyś.
Coś tam w życiu się udało jednak <laughs> na tych parkietach. Okej. No ale okej, to tak skończmy żarty, ale wróćmy do tego, czym zakończyłem przedstawienie twojej postaci, czyli tymi słowami i trener. Bo oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę, czym się różni bycie zawodnikiem czynnym od bycia trenerem. Ale z twojej perspektywy, czy to przejście jednak z kogoś, kto ma realny wpływ na wynik, pojawiając się na parkiecie, do osoby, która no już z tą piłką nie ma tyle kontaktu bezpośrednio, a jednak za pośrednictwem czyichś rąk, było trudne?
Początki może. Początki, kiedy powiedzmy z dobrego, bardzo dobrego zawodnika zamieniam się w opiekuna, dostaję grupę młodych ludzi, którzy trenują piłkę ręczną, którzy chcą grać w piłkę ręczną. Ja jestem od tego, żeby ich paru rzeczy nauczyć i tak zaczynam od wysokiego C i widzę, że coś tutaj nie funkcjonuje, tak? I trzeba zejść o krok niżej i czasami jeszcze o krok niżej, a czasami nawet o dwa, żeby dostosować swoje oczekiwania do umiejętności podopiecznych. Z tym miałem na początku trochę problemu, ale dzięki życzliwym ludziom szybko zdałem sobie sprawę, że to akurat tak funkcjonuje i zmieniłem trochę pogląd na to i jak widać, jak na razie wszystko idzie w dobrym kierunku.
No jednak faktycznie miałeś w swojej karierze do czynienia przez większość czasu z naprawdę topowymi zawodnikami, a później z całym szacunkiem oczywiście do Wybrzeża Gdańsk, jednak tam współpracowałeś w głównej mierze z młodymi zawodnikami, którzy dopiero stawiali może nie pierwsze, ale takie najważniejsze kroki na początku swojej kariery zawodowej.
Czy trener ma aż taki wpływ na zawodnika, żeby spróbować zmienić jego nie tylko sytuację, pozycję na boisku, umiejętności boiskowe, ale także tą mentalność?
Uważam, że tak, że to jest właśnie takie jedno z podstawowych wyzwań i jedno z najtrudniejszych wyzwań, żeby ten młody człowiek wypełniony jakimiś ideałami, zapewne z kilkoma wspaniałymi pomysłami na siebie, zaakceptował mój pomysł na niego. Nie zawsze to funkcjonuje, ale jak zafunkcjonuje, to już jest połowa sukcesu, tak? To jest takie no, jedno z główniejszych zadań, tak? Odnaleźć potencjał w człowieku, nakierować go i w późniejszym okresie wycisnąć, że tak powiem nieładnie, zawodnika jak cytrynę do ostatniej kropli. Wtedy można powiedzieć, że się zrobiło dobrą robotę. To też niekoniecznie musi być poparte wielkimi sukcesami i tutaj jest pewna niesprawiedliwość. Mówi się, ten na przykład dobry trener, bo wygrał to i to, tamten inny bardzo dobry trener, bo wygrał jeszcze więcej, tak? A dla mnie miarą dobrego trenera nie są sukcesy, tylko jest zaangażowanie i wysiłek, jaki wkłada w rozwój i kształtowanie młodych ludzi.
Twoje pierwsze kroki poważne w tej trenerce to było Wybrzeże Gdańsk, które walczyło jednak o inną sferę tabeli niż Górnik, czyli twój, nie chcę używać wyrażenia drugi poważny pracodawca, ale na karierze trenerskiej jednak tak, klub w trochę wyższych aspiracjach. Nie obawiałeś się tego, że jednak w zderzeniu z tym, o czym mówisz, czyli tym w cudzysłowie wychowywaniem zawodników w Torus Wybrzeże Gdańsk, nie będziesz w stanie przełożyć tego potem na zespół Górnika, który jednak w głównej mierze już był ukształtowany?
No, oczywiście miałem obawy, tak? Przede wszystkim poziom. Ówczesny poziom chłopców z Wybrzeża nijak się miał do poziomu Zabrzan, tak? Może nie było to poparte jakimiś tam końcowymi sukcesami, ale to było widać przynajmniej w bezpośrednich pojedynkach, tak? Ale ja sobie stawiam zawsze wysokie cele i uważam, że tą poprzeczkę naszych takich możliwości trzeba z każdym dniem próbować przesunąć chociaż o milimetr, o milimetr i pokonywać nowe, nowe trudności. Tak zrobiłem. Jak na razie nieźle mi idzie i mogę tylko obiecać, że tą poprzeczkę będę z każdym dniem podnosił coraz wyżej.
Mówisz o nowych trudnościach. No i wydaje się, że w tym sezonie pojawiło się trochę nowych trudności, bo jednak wiadomo, w kuriozalnych trochę okolicznościach tych rozgrywek przerywanych wydarzeniami pandemicznymi, koronawirusem, brakiem stabilności jakichś tych rozgrywek, brakiem pewności, czy zawodnicy mogą wyjść już na parkiet, czy nie. No ale jednak to parkiet weryfikował i obie zespoły miały takie same szanse na zwycięstwo. Jednak to Górnik był jesienią gorszy od Gwardii Opole i jesienią był gorszy od Energii MKS Kalisz. I teraz Ta droga po medal, po powtórkę tego medalu z zeszłego sezonu, również zdobytego w zaskakujących okolicznościach, jednak bardzo mocno się skomplikowała, bo Górnik nie może tylko i wyłącznie patrzeć na siebie, bo jednak musi też spoglądać na swojego bezpośredniego rywala i trochę liczyć, że być może uda się im gdzieś stracić punkty, żeby ułatwić sobie tą drogę, a być może tak naprawdę ostatni mecz sezonu będzie tym meczem decydującym w walce o medale, o brązowy medal tak na dobrą sprawę Mistrzostw Polski. Czy to jest jakaś zadra w tej twojej trenerskiej przygodzie w tym sezonie?
To na pewno nie jest zadra, to jest po prostu, to był jakiś tam kolejny nieprzewidziany aspekt mojej pracy, tak? Po tym całym sezonie, jak to wszystko się skończy, jak sobie usiądziemy z prezesem, będziemy robić podsumowanie, to tak naprawdę ten sezon pokazał nam, że do wszystkiego możemy się dostosować, tak? Mówisz o tej nieudanej rundzie jesiennej, ja uważam, że ona była bardzo udana, tak? Przegraliśmy te dwa mecze, ale pamiętaj, że przegraliśmy je bezpośrednio po kwarantannie, gdzie nasz cały zespół był dotknięty koronawirusem. Po powrocie z kwarantanny zaczęliśmy treningi i ten zespół dobrze wyglądał, tak? Nie przewidzieliśmy tylko jednego, że ten koronawirus może mieć jakiś wpływ na wydolność i to się pokazało w późniejszym okresie, tak? Że przegraliśmy mecz z Gwardią, nie trafiając 20 sytuacji sam na sam. No to jest sytuacja kuriozalna, takie rzeczy się nie powtarzają, tak? Przegraliśmy mecz z Kaliszem też przy tragicznej skuteczności, także to, co się stało, ja już wiem, jeżeli przyjdzie nam kiedykolwiek podobna sytuacja, ja już będę o to doświadczenie mądrzejszy, tak? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że w tej całej złości, bo ja to tak, niestety ja choruję porażki, tak jak <laughs> ludzie koronawirusa, dopiero po fakcie się dowiedziałem, że chłopacy na przykład mieli problemy z oddychaniem, jakieś problemy z podejmowaniem prostych decyzji, także nie wiedzieliśmy tak naprawdę, czym ten koronawirus jest, z czym to się je, jakie są konsekwencje, jak mamy do tego podchodzić. Teraz już wiemy i z tą wiedzą na pewno bylibyśmy mądrzejsi, ale tak jak powiedziałeś, nie wszystko stracone, cały czas liczymy się w grze i to też uważam za duży sukces, że nie zasypaliśmy gdzieś tam gruszek w popiele i nie poddaliśmy się, tylko po prostu dalej przemy do końcowego sukcesu i dopóki jest on realny, to ja mogę powiedzieć, że my damy z siebie 100%.
To jest bardziej korzystnej sytuacji w tym momencie. Górnik, który musi gonić Puławy, czy Azoty, które Żeby zagwarantować sobie jak najwcześniej ten medal, no musiałyby zaskoczyć w meczu z Płockiem albo z Kielcami urwaniem jakichś punktów.
Znaczy, to zależy od tak naprawdę punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, tak? Ja zawsze wolę gonić, może jakiś tam inny trener woli mieć jakiś tam margines błędu, jakiś tam komfort. Mam motywację, tak? Dopóki mam motywację, będziemy bardzo ciężko pracować, a z doświadczenia wiem, że człowiek zmotywowany potrafi więcej.
I to były te proste pytania, bo teraz przechodzimy do tych trudniejszych. <laughs>
Jestem gotowy, strzelaj.
Ten sezon, w tym sezonie jeszcze może zdarzyć się wiele i ten sezon, no myślę, że z perspektywy Górnika jest wyjątkowo ciekawy. Ale z perspektywy dalekosiężnej perspektywie równie bardzo ciekawi kibiców przyszły sezon Górnika, no bo jednak z tego, chciałoby się użyć słowa podstawowego składu, ale z tego zrębu zespołu odchodzi no <clears throat> tak naprawdę siódemka kluczowych zawodników. I co teraz? I co w przyszłym sezonie? Bo mamy ogłoszone 3 transfery, ale czy uda się uzupełnić te brakujące pozycje nowymi twarzami przed startem rozgrywek?
Oczywiście, że się uda. Cały czas pracujemy wspólnie z prezesem nad tym, żeby zamknąć skład. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Powiem więcej, kandydatów jest więcej niż było do niedawna, także teraz mamy, że tak powiem, komfort wyboru, tak? A, że tak powiem, odpowiadając na twoją pierwszą część pytania, tak, zmiany będą duże, ale to też zmiany będą takie, na które nie we wszystkich przypadkach mieliśmy z prezesem wpływ. Także jeżeli zawodnik podejmuje jakąś decyzję, trudno się z tym nie zgodzić i nie zaakceptować, tak? Zdecydowaliśmy się odmłodzić zespół. Po prostu uczymy się na błędach innych, tak? To nie jest przyjemne, to jest bardzo bolesne doświadczenie, żegnać się z ludźmi, którzy spędzili w tym klubie sporo czasu, ale niestety takie jest życie. Ja sam jako zawodnik też przechodziłem przez taką sytuację i powiem szczerze, że te zmiany, te decyzje, które musiałem podjąć, sprowadziły mnie tutaj w to miejsce i ja jestem bardzo zadowolony z tego. Także ludzie, którzy odchodzą, będą musieli troszeczkę się zastanowić nad dalszym swoim życiem, a możliwości wyboru jest bardzo dużo.
Trzeba tylko podjąć tą jedną właściwą decyzję.
Czy ci zawodnicy, którzy przyjdą, to będzie coś na kształt wzmocnienia, czy bardziej uzupełnienia składu, czy też będą to zawodnicy, których trzeba będzie tak na dobrą sprawę przygotować do tej roli?
A trochę wzmocnienie, może w jednym aspekcie nie do końca jesteśmy pewni, czy to będzie wzmocnienie, czy to będzie uzupełnienie, czy to będzie strzał w dziesiątkę, ale tak to jest, jak inwestuje się w młodych, to nigdy człowiek nie wie naprawdę, w co trafi. Tak? Ja się głównie kierowałem cechami wolicjonalnymi. Chcę zespół, który walczy. Chcę zespół, który jest młody i głodny i na tym będziemy budować przyszłość tego klubu.
Kibice, wypatrując tych transferów, mają patrzeć bardziej w Polskę, czy gdzieś w zagranicę jednak?
No trochę tu i trochę tu. Na razie jeszcze niestety nie mogę otwierać wszystkich kart, takie jest życie niestety. Musimy najpierw patrzeć na siebie, jak już będziemy mieli wszystko na 100% podopinane, wtedy na pewno prezes podejmie jakąś decyzję, żeby, nie wiem, ogłosić może wszystkich kandydatów, może cały skład, ale to jest kwestia czasu jeszcze.
Myślisz, że uda ci się w tym krótkim okresie przygotowawczym, letnim, mimo wszystko krótkim, zgrać ten zespół, tak na dobrą sprawę, no powiedzmy w połowie nowy, tak żeby był w stanie walczyć od samego początku, od września znowu o te najwyższe cele?
Na pewno nie, bo to jest tworzenie nowego zespołu, to jest proces, który zajmuje trochę więcej niż 6 tygodni. Aczkolwiek moim zadaniem będzie sprawienie, żeby ten zespół grał najlepiej, jak to jest możliwe na obecną chwilę, tak? I na tym się skupimy. Ja jestem pełen optymizmu i będziemy walczyć.
Chcąc nie chcąc, sezon powoli już się kończy. Już jesteśmy zdecydowanie bliżej końca niż początku. No i pierwszy raz zagraliśmy w tym systemie jakby najbardziej podstawowym rozgrywkowym. Mecz, rewanż i to wszystko. Z jednej strony spotykamy się z komentarzami, że jednak brakuje tych emocji półfinałowych czy ćwierćfinałowych, które było wcześniej. Z drugiej strony spotykamy się z komentarzami, że to jest najbardziej sprawiedliwe. To najczęściej powtarzają zawodnicy, to najczęściej powtarzają szkoleniowcy wszystkich zespołów w PGNiG Superlidze. Może nie wszystkich, ale zdecydowanej większości. A jak to z twojej perspektywy wygląda? Czy nie brakuje jednak tych emocji na koniec sezonu? Zwłaszcza, że no tak na dobrą sprawę obsadę dwóch pierwszych miejsc znamy już od września.
Dwa pierwsze miejsca znane są już od 10 lat. Wiadomo, że wygrają Kielce, wiadomo, że drugie miejsce będzie miał Płock. Niezależnie od systemu rozgrywek, czy to będą play-offy, czy to będą nie wiadomo jakie tam cudawianki.
Ja jestem, inaczej powiem, z doświadczenia wiem, że liga trwa cały rok i mistrzostwo tej ligi powinno się rozstrzygać w przeciągu całego roku, a nie na przykład ostatnich 2 miesięcy podczas trwania playoffów, tak? Były przykłady wcześniej, że trenerzy manipulowali formą zawodników, a tutaj sobie odpuszczę, a tutaj sobie dam spokój, przygotuję się na ćwierćfinały i będzie super, tak? Można i tak, aczkolwiek to nie jest wykładnikiem tego, jak zespół prezentował się w przeciągu całego sezonu. Dlatego dla mnie osobiście i tak jak potwierdziłeś też dla większości trenerów, jedynym, najbardziej sprawiedliwym systemem jest właśnie ten, który mamy obecnie.
No i z drugiej strony, patrząc na to, że to Górnik z Puławami prawdopodobnie będzie pojedynkować się do samego końca o brązowy medal, tych emocji jednak też nie można powiedzieć, że brakuje.
Nie, dla mnie każdy mecz to jest nowe wyzwanie, każdy mecz to jest ukoronowanie jakiegoś okresu czasu przygotowań, tak? Daj Boże, żeby ten mecz, tak jak wspomniałeś, z Puławami był ostatni mecz, był meczem o wszystkim, także to by było, że tak powiem, spełnienie marzeń, realizacja planów całego sezonu.
Ale po drodze Kalisz.
Tak, po drodze mamy Kalisz, jeszcze wcześniej mamy Zagłębie Lubin, mamy Piotrków, który walczy o utrzymanie, także też jest zmotywowany, także my nie mamy łatwych meczy, także tych emocji na pewno z mojej strony nie brakuje.
Jeszcze jest Piotrków, który walczy o przetrwanie.
Możesz mi wierzyć, że noce przed meczami to nie są łatwe noce.
<laughs> Okej, wydaje ci się, że Górnik skończy ten sezon z brązem?
Nie jestem wróżką. Taki jest plan, do tego dążę, ale zdaję sobie sprawę, że nasi rywale są tak samo zmotywowani i zdeterminowani jak my.
No dobrze, to wybiegnijmy jeszcze dalej w przyszłość. Gdzie trener, już tylko trener, albo i aż trener, Marcin Lijewski widzi się za 2, za 3, za 5 lat?
Ciężko powiedzieć. Z doświadczenia wiem, że życie przynosi takie niespodzianki, że ciężko jest zaplanować przyszły tydzień, co dopiero ciężko jest zaplanować, co będę robił za dwa lata. Niedawno przedłużyłem kontrakt, który właśnie opiewa na okres 2 lat i mam nadzieję, że ten kontrakt zostanie wypełniony. Co przyniesie życie, zobaczymy. Wiadomo, praca trenera nie jest łatwa. <laughs> Mówi się o gorącym krześle, gorącej kanapie, nie wiadomo o czym jeszcze.
A gdzie chciałbyś siebie widzieć? Tak.
Zdaję sobie z tego sprawę i wiem na co się pisze.
A gdzie chciałbyś się widzieć?
Proszę?
A gdzie chciałbyś się widzieć?
No jeżeli będę mógł wypełnić, będzie dane mi wypełnić kontrakt, to znaczy, że zrobiłem dobrą robotę i uznam to za sukces.
Mhm.
A później zobaczymy co. Wiadomo, zawsze marzyłem o reprezentacji i tutaj w tej materii się nic nie zmienia, ale Trzeba się uzbroić w cierpliwość, w dużo pokory i zobaczymy, co los przyniesie.
Okej. Było trudno w tej rozmowie?
Nie, absolutnie. Myślę, że o jakiejś fizyce kwantowej będziemy rozmawiać.
O tym może następnym razem, bo naszym gościem w 9. odcinku Rozmów na Parkiecie był Marcin Lijewski, trener Górnika Zabrze. Bardzo Ci dziękujemy.
Dziękuję za rozmowę. Serdecznie pozdrawiam wszystkich kibiców, nie tylko Górnika Zabrze, ale też piłki ręcznej i daj Boże, żebyśmy jak najkrótszym czasie mogli się znowu spotykać tutaj na tym naszym starym, ale pięknym obiekcie, bo uwierzcie mi, mecze bez was to jest kiepska sprawa, tak? Jednak rozgrywanie mecza przy kibicach, którzy dopingują, którzy wspierają, którzy krzyczą, którzy tym żyją, to jest cudowna sprawa. Po to tak naprawdę to robimy, także kochani, uzbrojcie się w trochę cierpliwości. Mam nadzieję, że najpóźniej w przyszłym sezonie widzimy się wszyscy na hali.
Dziękujemy.
Dziękuję.